19-letnia Nikola Kulig z Sarbicka w gminie Tuliszków zdobyła tytuł trzeciej wicemiss w ogólnopolskim konkursie piękności, którego finał odbył się w ostatnią niedzielę w Warszawie. Wzięło w nim udział 35 dziewczyn.
Jestem bardzo szczęśliwa, kompletnie nie spodziewałam się, że aż tak daleko zajdę. No i jestem wdzięczna wszystkim, którzy trzymali kciuki. Ja właśnie kompletnie nie spodziewałam się takiego tytułu i stojąc tam na scenie, już po prostu nogi mnie bolały od szpilek i tylko marzyłam o tym, żeby z tej sceny zejść, a tutaj nagle mnie wyczytano i no dowiedziałam się, że wygrywam taki tytuł. No byłam bardzo szczęśliwa, łzy wzruszenia też były i naprawdę no nie spodziewałam się. Dostałam ogrom nagród, naprawdę nie mogłam się z nimi zabrać. Dobrze właśnie, że była ze mną moja rodzina, bo większość prezentów zabrali do domu. Ja musiałam zostać do poniedziałku jeszcze na sesji, zostałam zdjęciowej. Także większość tych prezentów zabrali oni. No wygrałam dużo prezentów takich upominkowych od sponsorów, dużo kosmetyków, jakieś vouchery, no i między innymi właśnie tą wycieczkę na Bali.
Najważniejszą z nagród był oczywiście tytuł trzeciej polskiej wicemiss oraz symboliczna korona.
Nie, nie jest aż tak ciężka. Korona, którą miałam właśnie, którą wygrałam jako Miss Poznania, była o wiele, wiele cięższa. To jest jednak taki diadem, więc nie jest on taki ciężki.
Jak powiedziała nam Nikola, w czasie konkursu panowała bardzo dobra atmosfera.
Żadnej praktycznie rywalizacji ja nie odczułam. Jak byłyśmy na backstage'u przed galą finałową, to my tam z dziewczynami tańczyłyśmy, jakoś tam się razem motywowałyśmy do tego, żeby wyjść, żeby dać siebie wszystko. I naprawdę super to wyglądało, nie było żadnej takiej rywalizacji. Nawiązałam bardzo dużo nowych znajomości i też mam kontakt cały czas z dziewczynami. No także bardzo mile wspominam. Finał rozpoczął się o godzinie 19. Pierwsze wyjście miałyśmy w strojach od Mody for You. Drugie wyjście miałyśmy w strojach kąpielowych, a trzecie miałyśmy w takich sukniach bardziej balowych i to właśnie w tych sukniach właśnie wybierano top 20. No i następnie top 20 wychodziło w garniturach i z tego top 20 wybierano top 10.
Jaka kobieta jest twoją największą inspiracją? A żeby utrudnić pytanie, nie możesz podać osoby z najbliższej rodziny.
Dobry wieczór Państwu. Oczywiście, jeżeli miałabym taką możliwość, to wybrałabym moją ciocię, która siedzi na widowni.
A poza rodziną, poza rodziną?
A poza rodziną moją inspiracją jest topowa modelka Bella Hadid.
Nikoli na widowni towarzyszyli najbliżsi.
Moja rodzina oraz znajomi byli bardzo zadowoleni z tytułu oraz bardzo dumni. Moja rodzina była ze mną na widowni na konkursie i też co chwila spoglądałam, Czy też płaczą razem ze mną z tego wzruszenia.
Trzecią wicemiss zapytaliśmy, czy swoją przyszłość wiąże z modelingiem.
Jeżeli dostałam taki tytuł i mam możliwość, to oczywiście czemu by tego nie wykorzystać?
Tytuł polskiej Miss 2022 zdobyła Karolina Niekłań z Warszawy. Z kolei w konkursie dla młodszych dziewcząt udział wzięła Miss Nastolatek Województwa Wielkopolskiego, czyli 18-letnia Roxana Baranowska z Konina. Swoją przygodę z konkursem zakończyła w top 10. Tytuł najpiękniejszej nastolatki otrzymała Kalina Kosikowska.